Siemano, tutaj Husiek. <laughs> e, ta, ze mną jest Stifler, Abuk i Wodzu. Siema.
Siema.
Cześć.
Siema.
<laughs> Jacy speszeni Husiek nagrywa.
<laughs>
Czy co, Stifler, ty się wyprowadzasz, tak?
Tak, wprowadzam się tam do... Yy, nie pamiętam <laughs> jej niku już.
Okej, czyli twój domek, jak coś, to możemy...
Mo, mo, ja go tam tylko resztki rzeczy wezmę i możesz sobie ogarnąć.
Okej, ja sobie tylko zniszczę tutaj ogrodzenie, skoro to będzie też nasze, bo Gołdę się wyprowadza, ty się wyprowadzasz, to dzięki temu zyskujemy zajebiście dużą działkę, fajnie. Um,
Już nuklearnie się możecie bawić.
To ty będziesz miał dwie działki? Takie duże? <laughs>
jedną, bo tam, tam się nie będziemy przenosić.
N- nie.
A.
Jedna Maja, jedna Mai, a druga jego.
<laughs> Druga będzie od Mai
Dokładnie.
Separacja.
ten, pole, pole będzie od Mai. Będzie miała co robić.
O kurde, wiesz, jak, wiesz, jak ona by to usłyszała, to by cię chyba zabiła.
No co?
Kobieta na
A, będzie na
Co?
pole, chcesz?
filmiku.
Chcesz, chcesz wysyłać kobietę?
Jak sam, jak sam Husiek powiedział na odcinku, że ten, że farma jest Mai, lepiej nie wchodzić.
No.
No, farma jest moja, ja, ja się, ja się w ten, w roślinę nie wtrącam.
Aha, czyli ona jest rolnikiem, jest?
No to będzie tam jej, to będzie, to będzie tam jej farma, co nie? Będzie roślinka sadziła sobie.
Rolniczką.
<laughs>
Dobra, no niech ci będzie, że jest rolniczkiem.
Minecraftową. Minecraftową rolniczką.
Tak, ja ci pomogę ten cały płotek ściąć, tak? Pomóc ci?
Ale nie, to już, to już tyle. Wystarczy. Tutaj, so,
A tamto?
Ty.
Ten taki przyjdzie? No dobra.
tutaj sobie zabudujemy, niech się męczą.
<laughs>
Weź im z obsydianu przypierdol coś. Święty spokój.
Dobra. Klik, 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 klik. Dobra.
A to co ty będziesz teraz te odcinki wypuszczał?
Jak co ile? No na przykład dzisiaj będzie. Ten, co nagrywam dziś teraz, to będzie dzisiaj wieczór pewnie.
I tak samo jak u mnie będzie odcinek.
No.
<laughs>
Patrzysz po miesiącu, a tu sto odcinków z serwera.
Jeszcze ten. Spoko. Da się zrobić. Ale nie, sto to bym raczej pier... <clears throat> pierdolca dostał. Tak, żeby sto w miesiąc? Nie, to musiałbym wrzucać po kilka odcinków dziennie.
No.
Co to dla ciebie? Jedziesz.
<laughs> Wyzwanie dla Huśka.
Zasta...
Widzowie, dawajcie. Wyzwanie dla Huśka.
Ma, ma...
sto filmów na miesiąc.
Ta, macie dirta?
Ten... <laughs> Dyrta.
No.
Czekaj, sprawdź tam u mnie w skrzynkach tych starych.
Ehm, jak chcesz, ja mam dwadzieścia dwa staki.
User joined your channel.
Tak. Znaczy, wiesz co, nie, to tylko tak troszeczkę. Kto przyszedł?
Rafał.
Cześć, Rafał.
Cześć Rafał, witaj na odcinku.
Witaj na odcinku, Rafał.
Rafał, Rafał, czy tyś... Rafał, czy to dopiero się obudziłeś?
Ej, Ra... E. Łukasz, czego szukasz?
Nie.
Nie denerwuj mnie.
Ale Łukasz!
No Łukasz.
Jak, jak zobaczę to na odcinku, to uwierz, że cię normalnie tam...
O, słuchaj, dzi- dzisiaj będzie tytuł odcinka. Cześć Łukasz, czego szukasz?
<laughs>
Dobra, dobra, wyhejtuję cię na filmik, pod filmikiem.
Będzie łapka w dół.
<laughs>
Ja ci kurwa sto, stado tych zrobię.
Wiesz co? Wiesz co, odżałuję tą łapkę w dół. <laughs>
Dobra, jak będzie odcinek Łukasz, czego szukasz, to łapkujcie go w dół wszyscy.
Tak, będzie Łukasz, czego szukasz i łapka w górę za, dla, dla Łukasza. Ale wiesz co, ale Łukasz, jest jedna sprawa. Musisz nam powiedzieć, czego tak naprawdę szukasz.
Gift code'a D S.
<laughs> Gift code'a D M C. O, właśnie, ludzie, patrzcie, jak już macie film i oglądacie, to dajcie znać, jak zrobić, jak żeście zrobili, że ta paczka działa wam na non-premium.
Tak jakbyś do...
Jeżeli, e, no, zadziała, to dajcie znać tutaj, bo będę chciał przekazać tą wiedzę wodzowi, znaczy Łukaszowi.
E, o, Husiek, czekaj, wejdę u siebie na filmiki, bo tam koleś napisał u mnie pod filmikiem, robiłem poradnik do, pre, do premium, co nie z twoją paczką.
No.
I tam koleś napisał, jak zrobić non-premium.
Aha.
Ej, tylko ja taka, taka prośba, nie? Żeby potem nie było tekstów, jak będziecie wbijać na TeamSpeaka. Nie, nie jestem tym wodzem jakimś tam, nie wiem, jak tam jest jakiś wódz na YouTubie, nie wiem jak on tam ma.
Eee, wódz wioski.
No.
Ta, to, to, to nie jestem ja, nie? Żeby nie było zaraz.
E, cześć, tu wódz wioski.
Aha.
Ale ja wiem, kto to jest. <laughs> Ja wiem, kto to jest.
Co jest? No, możesz na pewno napisać później.
Okej, na pewno, na pewno znasz.
E, tak, dla osób, które nie mają premium, jest prosty sposób z, e, zrobić e, to samo co na filmiku, czyli e, skasować kropka minecraft i wrzucić to do huśbo, e, i wrzucić to z huśboxa, ale nie odpalać Minecrafta, tylko trzeba ściągnąć demo z oficjalnej strony Minecrafta i powinno działać.
Ja proponuję, żeby zrobił ten temat poradnik.
Ja też właśnie proponuję, żebyś zrobił na ten temat poradnik.
<laughs> Bo to jest...
Aha, <laughs> jakieś demo z Minecrafta z, z, z strony.
Bo zaraz będzie sto pytań, nie? Więc... Później to tak średnio wypuszczasz te odcinki.
Robimy czerwoną podłogę, co wy burdel robicie?
<laughs> A kto?
Yy,
To wrzuca odcinki średnio, co jak?
ja? A różnie. Na przykład dzisiaj będzie, czekaj, dzisiaj będzie, zaraz ci powiem, kiedy będzie następny.
Tak, do czterdziestu minut.
Um, dzisiaj mamy wtorek, następny będzie w czwartek.
Ale ja, ja się mówię, ile czasu.
Ile czasu?
Ile czasu?
Tak, nie wiem, pół godziny. Szukam tyle dirtów w całym serwie. Mm, kurwa.
Czekaj, to, to idę ci pod dirta.
Ale, a, mam dirta.
Ile masz?
Ej, od kiedy ty bluźnisz na tym, na filmikach?
Kilka staków.
No daj, pomogę ci tam robić to tam, co będziesz robił.
Dlaczego ja bluźnię na filmikach?
<laughs> Od, od kiedy?
Jak od kiedy? Czasami sobie tam kurwę jedną powiem, czy tam dwie.
Raptem trzy.
Czy tam trzy, no. Boże, no każdemu się zdarzy.
Uczysz polską młodzież, rozumiesz?
Ich nie trzeba uczyć.
<laughs> Fap, fap time.
Uwierz, ich nie trzeba uczyć.
Mogę potwierdzić.
Wystarczy wejść do pierwszej lepszej gimbazy.
Podstawówki.
O, i pójdą hejty, nie?
W gimbazjum to jest po prostu...
Husiek, do podstawówki.
Znaczy wiesz, nie wszyscy, nie? Czy do podstawówki, nie? Nie, ja nie mówię, że wszyscy, nie? Ale przecież nieraz się słyszało w... Raz przechodziłem e, u siebie koło jedynki e, podstawówki, nie? I stoję pod podstawówką, to takie, nie wiem, no... Ja wiem, może czwarta, piąta klasa, nie? No kurwa, nie wziąłem dzisiaj kredek, to cipa znowu będzie się do mnie dopierdalać. No kuźwa. Ej, czwarta, piąta klasa, no na tyle wyglądali, nie? Nie wziąłem kredek.
Ej, no co ty chcesz?
No i tak wiesz, ja słucham, słyszę, jebacze.
Ty, no dobra, ale czy ty myślisz, że za naszych czasów nie było tak fajnie? Miałeś słoneczko kiedyś w gimbazie? Bo ja nie.
Nie, nie mieliśmy słoneczka w gimbazie.
No właśnie, i to jest bajer.
Myśmy mieli, znaczy mieliśmy, też mieliśmy głupie pomysły, nie? Ale nie aż tak.
No u nas też były głupie pomysły, ale no takich nie było, nie?
<laughs>
Także szacun, nie?
Ja pamiętam, jak na koniec roku um, Steve, mogę się wziąć za ten twój dom?
No weź, weź, możemy go rozebrać już. Tylko te światełka sobie wezmę, ile pierdoły jeszcze.
Okej. A bierz te światełka. Ja pamiętam, jak w gimnazjum na zakończenie, e, wiesz, no tak, żeby nauczycieli, e, kurwa, kilo, no dobra. E, dla nauczycieli takie mała pamiątka i tak dalej, e, to wysmarowaliśmy im wszystkie klamki od takich e, pokoi nauczycielskich i tak dalej, i tak dalej, e, pastą do butów.
No i właśnie się przyznałeś, nie?
No i co mi tam, a co mi teraz zrobią? Może mnie jakaś nauczycielka ogląda. Na przykład od, mat- na przykład od, na,
Pozdrów nauczycieli to.
Pozdrowienia.
od matematyki. Pan.
Ale to było z takim...
Czekaj, od matematyki, matematyki uczyła mnie pani Piotrowska, więc te osoby, które chodzą do gimnazjum jedynki w Tarnowie albo do, no, do gimnazjum jedynki, ich uczy pani Piotrowska, możecie, jej po, możecie ją pozdrowić i przekazać, że jej kurwa nie lubię.
Od matematyki.
<laughs>
Czy ty myślisz... Ty myślisz, że ta stara sklerotycka jeszcze żyje?
Żyje, żyje, widziałem ją wczoraj.
O kurwa.
Ale ona nie, ona nie była taka stara. I zawsze, zawsze, coś wam nie pasuje?
No chyba po czterdziestce.
Pan to, to jak, jak coś to naprzeciwko jest przedszkole, pantofelki do przedszkola.
Co?
Ona się ładnie dopierdziela do nas. Pantofelki do przedszkola. Nie umiesz zachować? <laughs> A, ale przynajmniej jest co wspominać. Ale i tak najlepsze czasy to jest szkoła średnia, nie?
No. Tak cię tam kochali?
Tak, że chce, chcieli mnie aż wyrzucić ze szkoły. Ale to tylko za wagary. Spokojnie. Ale przynajmniej teraz mamy co wspominać.
No.
Było ciekawie. Mi tam się podobało.
<clears throat> Przynajmniej było wybornie, a nie sztywno.
Wybornie.
Wybornie.
Ale ty, wiesz, mi się, ja to jeszcze załapałem się na ten jeden rocznik e, w gimnazjum, który miał przymusowo mundurki. To była tragedia, człowieku.
O ja pierdzielę.
Ja też musiałem nosić mundurki w gimnazjum, masakra. A tylko przez miesiąc.
Ale ja, ja to, <laughs> znaczy ja to, co, ja to musieliśmy to kupić, no to myśmy to, wiesz, tam starzy nam kupili wszystko, nie?
To jest...
Ja tak patrzę na to i mówię, ja to, ja...
A mieliście... A mieliście w gimnazjum identyfikatory?
Ta, ja miałem identyfikator, wiesz czemu, ale u mnie stał taki popierdolony ochroniarz i wiesz, bez tego nie wpuszczał nikogo, nie?
Ja też. O, to było pojebane.
No to my tak patrzymy na niego i sobie kiedyś przyszliśmy, przyszliśmy te, wiesz, tak, bo to taka karteczka była tam, nie wiem w sumie co to było za zbytnio. Pokazaliśmy mu to i przy nim, przy nim położyliśmy mu to na biurko i powiedzieliśmy mu, że my tego nosić nie będziemy.
No.
Niech on sobie to sprawdza codziennie, że to my, nie? Takie, pieprznął takie oczy, takiego miał fajnego wąsa dziewiczego, nie?
<laughs>
No, <laughs> tak koleś taki, nie wiem.
Nie, to my, my woźnego mieliśmy super. No, gościu spoko.
Najlepsze jest to, że u mnie w gimnazjum woźnym był starszy od mojego szwagra.
No, widzisz.
I miał ksywę tego, młotek.
Myśmy mieli kilku takich woźnych. Jeden był Krecik, na niego mówili. Kuźwa, zajebisty. Kolesie niektórzy ci co palili, szli tam do niego do, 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 do tej konserwatorni, palili, wiesz, on tylko czekajcie, żeby dyrektorka nie przyszła. <laughs>
Ty, a u ciebie się to z... miałeś ochroniarza w szkole, czy nie?
Nie.
A u mnie w jakim bazie miałem i u mnie się co rok zmieniał, nie?
Nie, to myśmy nie mieli żadnego ochroniarza.
U nas się co rok zmieniał, bo nie wytrzymywał, nie, żaden nie wytrzymał psychicznie.
Ale stary, wyobraź sobie, wiesz co mieliśmy?
O.
Sklepik.
O ku... Nie, my też mieliśmy.
<laughs> Tak, sklepik i po W F-ie pamiętam, e, kupowało się wodę w kubeczkach za pięćdziesiąt groszy.
Wodę w ku... A, taka z dystrybutora.
Znaczy nie, e, wiesz, miałeś na przykład napój normalny, orężadę, tam colę, nie, czy Pepsi i to było za pięćdziesiąt groszy sprzedawane e, w takich kubeczkach plastikowych. Wiesz, takie jednorazowe, jak czasem są do picia, nie?
Nie no. no. Nie wierzę.
Ale nie wiem, czy wy pamiętacie, pamiętacie coś takiego jak takie wody lemoniady w, we woreczkach?
Ta, ja to u nas też to było.
No, no.
Kuźwa, to było zajebiste.
Mi to nie podpasowywało.
E, dobre było, ja normalnie... O, fuck, wpadłem.
Znaczy, jeden smak był taki, kurwa, który po prostu jak go próbowałem, to mnie...
Nie wiem, ja lubiłem czerwoną, czerwoną i żółtą. To były kolory.
Ale żółtą czy pomarańczową? Bo tam były dwa.
Żółtą, ale jak to, jak, to były takie, ja wiem, lemoniada, taki, taki smak lemoniadowy.
A jeszcze był taki pomarańczowy, ja sobie kiedyś go kupiłem. To ja go, ja go...
Nie pamiętam, czy to u nas nie było.
O Jezu, czekaj, jak ja to spróbowałem, to myślałem, że umrę, nie? Normalnie jakbyś...
Ja pamiętam u nas, czekaj, wiesz co było? Czerwona, zielona i żółta.
No u nas była pomarańczowa też do tego zestawu, tylko że żółtej nie było, nie? Ale ja tam pomarań...
No, mieliśmy żółtą.
Ja tam, ja tam pomarańczową spróbowałem, to ją czego wypierdoliłem, a to do śmietnika. Jakbyś płyn do naczyń chlał, nie?
<laughs> Ludwika?
No poważnie, nie?
Ostatnio widziałem ten, znaczy jakiś czas temu zdjęcie Werteza, jak pił Ludwika. Chyba z negatywem pili.
Yummy, yummy. Znaczy to wiesz, to tylko opakowanie Ludwika, nie?
Znaczy to te, nie, to, to zielone, zielone piwo takie. Kur.
Zielone piwo?
No.
Ty, to ja tyle chlami nie wiem?
No widzisz. Chyba we Wrocławiu na rynku, jak dobrze pamiętam.
No to nie, to do Wrocławia nie będę zapieprzał.
Jedź!
To jak już miałbym do Wrocławia jechać, to bardziej by mi się opłacało do ciebie pojechać.
A po co do mnie?
Na piwo.
Aha, no to dobra, to za ile będziesz? No kurwa, znowu spadłem.
Ty, jakbym teraz wsiadł w autobus, to o dwudziestej drugiej będę, nie?
Okej, pasuje.
Ale to haltuję do ciebie do chaty.
Co?
Haltuję do chaty do ciebie, bo
Spoko.
nie będzie opcji, żeby wrócić potem od ciebie z tym swojej dziury.
No, wątpię. Raczej, żebyś wracał w takim stanie, <laughs> do jakiego byś się doprowadził. <laughs>
Ej, ja piję z umiarem. Tak samo i ty.
Gdzie ta Maja się tak teleportuje cały czas?
Na farmę. Już sobie cztery hektary pewnie zrobiła.
Ale nie, bo do, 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 do wojskowego się przeteleportowała.
No, naszą bazę, pan.
Wojskowym odblokowali te porty? Czy on nie w pracy?
Złapię cię.
On te, nie, te, teraz jest normalnie w domu.
Um, dobra, mam łopatę. Okej. Teraz mi powiedzą, Husiek, Husiek, czemu niszczysz szyby łopatą, tracisz łopatę? Spokojnie, mam dobrego nosa do diamentów, także.
Jest bogaty, to może.
Bur burżuazja.
No, szybciej, szybciej byś... Szybciej, szybciej byś zniszczył te szyby, jakbyś tam T N T położył.
Oj, T N T, T N T. Nie ma, nie stać mnie na T N T.
A nie jest zblokowane?
Nie. Tutaj nie mam żadnych blokad na ogień, na, na nic. Po prostu czyste zaufanie.
<laughs> O, to, ty poczekaj, jak ja sobie ogarnę tego giftcoda, to byś miał takie zaufanie, że...
To tu gra...
<laughs>
Aha, to, to już wiem, że się mam nie dodawać do W L. <laughs>
Nie, no co ty, wariacie.
Wiesz, tu grały takie osoby, które są ogarnięte w zasadzie, więc nie ma, nie ma problemu.
No ja też, tylko destrukcję lubię.
Przynajmniej nie zdarzyło się jeszcze, żeby był jakiś problem z kimś.
Dobra, spokojnie, jak wodzu wam podłączy y, ten nuklearną, to nie będzie problemu. Nic nie będzie.
Pierwszy trzeba umieć zrobić.
No ja ci pokażę, jak potrafię zrobić.
Mówisz, że zrobisz tak, że nie będzie niczego.
No kurwa. Ale nie będzie pretensji chociaż, tak? Że coś wyszło, czegoś coś nie wyszło. Nie no, kiedyś zrobiłem sobie na singlu, to działało przez dwa trzy miesiące, a potem zapomniałem dodawać wody. Jebut. Wiesz, logu...
Potrzebuję dirt.
loguję się, patrzę, a tu przy dziura. E.
A go, ten dom Golden jak się przeprowadzi, to... Bo dzisiaj ma się przeprowadzić, to go wysadzę. Po prostu go wysadzę i swój też dom stary wysadzę.
Ej, no to jak będziesz, jak będziesz to wys...
Ta? Ja ci w tym pomogę, okej?
Okej.
Ty, jak będziesz to wysadzał, nie? To yy, <laughs> włącz filmik, ja ci zobaczę potem, jak to wygląda.
Ja, ja chyba to właśnie nagram, jak Husiek wysadzał swój domek i, i tego.
Okay.
Ale jakie lagi będą na tym serwerze.
I, i takie, takie slow motion zrobię. <laughs>
Slow motion to samo ci się zrobi pewnie.
<laughs> Dokładnie.
Slow motion. O, fuck.
Gdzieś miał tak.
Mhm. Dobra. Ma ktoś jakiś śmietnik? O, Maja przyszła.
Um, Twilight.
<laughs> Ma ktoś jakiś świetnik? O, Mania przyszła.
<laughs>
O nie.
Znaczy w sensie chodziło mi o śmietnik taki lawowy.
To... <laughs>
Nie ma.
Winny się tłumaczy.
Pasuje zrobić.
To, to zrób tak samo jak przedtem. Do Twilightu wywal.
No chyba tak trzeba będzie zrobić, ale tam później będzie tam taki syf.
To się teleportuje tam?
Tak, daj jak mi dirta, ci pomogę to załatać.
No to masz, a masz dirta?
Ja właśnie nie, nie mam, daj mi. Nie, mam dwa.
No ja właśnie mam jeden stack.
Ja mam dirt.
Dobra. Ja mam dwa dirty, więc ci mogę <laughs> tutaj. Bo wszystko
Macie.
To nie są no life'y, to, to są osoby, które nie mają życia.
przeniosłem, co nie? O.
Ale to dobrze, przynajmniej jest, jest ktoś na serwie. <laughs> Nie, teraz w zasadzie jak odpadło te pięć osób, co...
Praktycznie dwadzieścia cztery na dobę ktoś na serwerze jest.
Yy, co, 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 co odpadły, bo nigdy nie weszły ani razu, to w zasadzie nie ma osoby, która by nie grała. A jeszcze są pytania, Husiek, kiedy rekrutacja nowa? Hmm, ciężko powiedzieć. Może niedługo? Zobaczymy. Tak w ogóle to macie konkurs na moim vlogu, gdzie do wygrania macie trzy serwery. Hmm.
Na bogato.
Kurde, mówię o vlogu, ja go jeszcze muszę nagrać.
<laughs>
A tak na obecną chwilę to jeszcze nie jest nagrane, ale, ale do wieczora nagram.
No on się ukaże przed filmikiem tym, nie?
Tak, przed filmikiem dokładnie.
Zapewne.
Ładnie wyprzedzam czas.
E, kurwa. Uważaj, żebyś tak się później nie musiał sprężać.
No, w sumie muszę się sprężyć, bo już jest, już jest dosyć późno.
E, tam, ja tam dwie godziny dopiero żyję.
A, ty to dwie godziny żyjesz. W ogóle dzisiejszy dzień mi tak, tak mi dzisiaj dzień zapierdziela, jak mały samochodzik.
No.
A.
Jak się wstaje, nie wiadomo której.
O, przepraszam bardzo, wstałem dzisiaj o godzinie dziewiątej rano, więc ty mi tu nie...
Ja też. Trochę później.
A co takie lagi? Co tu jest takiego?
Właśnie laguje cały czas tutaj w tym miejscu i przy tym domku.
Tutaj, w tym miejscu właśnie.
Jakaś jaskinia. <laughs> Nie, nie wiem. Nawet
Um.
Ej.
nie wiem, kto, nawet nie wiem, kto zrobił tutaj te, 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 te ogrodzenie tutaj.
Aha, no to... No nie wiem.
Bo, a to jest zaliczone do mojego terenu, co nie? Bo nikt nie, nie napisał, że to jest jego teren.
No w tym miejscu tak...
A to ja robiłem ten teren, bo miał być tam dom. Ale postanowiłem, że nie.
Aha.
Możesz sobie wziąć.
Nie, to my to odłączymy, po prostu tutaj zarównamy chyba. Nie ma sensu tego. Tutaj.
Tu zrobi się elektrownia.
Tu. Tutaj, tutaj. Dobra, to ja... Ten, tak sobie weźmiemy. Um. Maja, Maja, Maja. Dobra.
No w ogóle maja czemu na T S-ie, nie? A, mikrofon.
Bo z tym mikrofonem jest problem. Znaczy już pewnie niedługo będzie nowy, bo, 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 bo... Bo, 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 bo.
No wiem, miałeś ogarnąć.
To też. Chyba że ktoś tu coś włączył, jakąś maszynerię pod spodem. Bo tam było jakieś zejście, czekajcie. M.
Wątpię.
Może sobie tłoki porobili i po prostu cię laguje, nie?
Aha, tu coś jest do kopalni chyba jakiejś. Zobaczyłem.
Albo ktoś sobie coś wydobywa.
O, tam jest zejście, a tam nic nie ma, tam jest jakaś kopalnia czy coś w tym stylu.
O. No, coś tam kopał.
Idę tam, zagłębiam się w tą norę. Wchodzę coraz, wchodzę coraz głębiej.
W tą dziurę.
Ale, ale zajebicie schodki zrobione. O.
No, o, o, o.
Łbem się nawala.
Aha, faktycznie, to jest tylko,
To jest kopalnia tylko.
tylko dziura, ale tu już nie laguje. Tu, jest, tu już działa dobrze na tym poziomie, czyli tak jakby
Może coś jest pomiędzy po prostu.
nogami?
<laughs>
Cała ekipa do jaskini poszła.
No nie wiem, ty, ja to tam... Ej, ja...
Ja to muszę diaksy zdobyć.
<laughs> Maja już kopie.
O, słyszycie kota?
O, kot. No.
Eee.
Czupuś? <laughs>
Rudy?
Żyw ten zakopany?
No chyba tak.
Nie czekajcie, mój kot śpi, więc to nie mój kot. O, Endek tam jest.
To kurde, co tu tak, co tak zżera? Hmm. Patrząc na mapkę, to teoretycznie nic tutaj takiego nie widać. Tam ktoś coś ma takiego. Pod, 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 what the fuck?
No te mi klatki spadają do czternastu, a, a gdzie indziej mam kuźwa sto klatek. Nie wiem, o co chodzi, sto siedemdziesiąt klatek, nie wiem, o co chodzi.
Jak taka wielka dziura, to moja wioska.
A właśnie, tak, to jest twoja wioska. Mhm, dokładnie.
No. <laughs>
Pułapkami.
Twoja wioska. Dobra, e, to tak, domek jest powiększony, o konkursie wiedzą. E, zgłoszeń już na razie na kontakt małpa husiek kropka net nie, przy, nie, nie wysyłacie. Mail jest wyłączony. E, no, będziecie wysyłać na kolejnego nowego maila, którego wam tam podam niedługo. E, no, ale myślę, że na razie jeszcze tam wybiorę jak już to z tych osób, które tam są, bo tam jest tysiąc pięćset zgłoszeń, także
Oho.
całkiem spoko.
To masz lekturę, powiadasz?
Co?
Masz lekturę, powiadasz?
No. Znaczy, pomijam fakt, ilość tam osób, które wysłały mi, wysłały mi zgłoszenie takie. Husiek, przyjmij mnie. Jestem twoim fanem.
<laughs>
W ogóle się nie zastosowały do tego, jak to ma wyglądać, tylko przyjmij.
Ale wiesz, można i tak, nie?
No, no. Wiesz, tylko znikome szanse, że ktoś się dostanie z takim czymś, ale dobra. Dobra, teraz pytanie, jak ten Gold wyprowadził się już jeszcze z tego, czy jeszcze nie? Jeszcze sobie rzeczy nie pobrał.
To ja wezmę swój ten teleport.
A buki?
No, to jest mój teleport.
A.
Miałem tutaj.
Mm. Ma wieczorem. Dobra. Ma te, okej, okej, okej. Dobra. To jeszcze ten domek do rozpieprzenia będzie i w zasadzie to wszystko. I budujemy nowy dom.
Jak nie mam co robić, to ci chociaż mogę pomóc, nawet do rana mogę siedzieć.
A czy ja wiesz co, nie wiem, czy dzisiaj będę to robił, czy jutro. Prawdopodobnie jutro i być może live'a zrobię wieczorem.
O, to light.
To ja ci mogę pomóc, jak ogarniesz mi, jak mam... <laughs> Jak ktoś mi w końcu powie, jak ja mam to zainstalować na no, na no premium.
Dobra, to słuchajcie, jeżeli ogarniecie paczkę, e, żeby działano non-premium, dacie dobry sposób gdzieś, e, to wchodzi wodzu i wejdą trzy osoby z non-premium na serwer.
I wschod.
O.
<laughs> To w takim zestawie, tak?
Tak, ty jesteś taki w pakiecie.
To chyba raczej oni są w pakiecie, przepraszam cię bardzo.
Nie, ty, ty jesteś w pakiecie. To jest pakiet Łukasz, czego szukasz?
<laughs>
Ja cię zabiję kiedyś, nie? Obiecuję. Jak... Powiem wam tak, jak kiedyś nie będziecie mieli e, swojego vlogera, to znaczy, że wodzu go niechcący tam...
No, dobra, to widzimy się w przyszłym odcinku. Być może z Łukaszem, albo i bez Łukasza. Cholera wie.
Jeszcze raz powiedzmy do Kaszy normalnie.
Łukasz. Także ty idziesz tam czegoś szukać.
I ten, i tak, był ze mną e, Wodzu, Abuki, Stifler
Na razie.
i Rafał. No, tylko Stifler się pożegnał, jeden, jeden, który wie.
No, na razie.
Na razie, na
No,
No,
razie.
trzymajcie się.
chłopaki, na razie.
<laughs>
A, i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę.